W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Jest śledztwo w sprawie zabójstwa i doprowadzenia do samobójstwa po tragicznych wydarzeniach z niedzieli, gdzie w strzelaninie w centrum Poznania zginęły dwie osoby. Mordercą okazał się Mikołaj B., prawnik z Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu. Motywem zbrodni jest nieszczęśliwa miłość. Zabójca od dwa tysiące osiemnastego roku posiadał pozwolenie na broń. Policja przesłuchała obcokrajowca, który nagrał przebieg zbrodni. Caritas Poznań już teraz rozpoczyna przygotowania do kolejnej edycji akcji o nazwie Tornister pełen uśmiechów. Organizacja zbiera potrzebne artykuły szkolne, takie jak zeszyty, długopisy, kredki. Chce wyposażyć dzieci w niezbędne materiały przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego. Estrada Poznańska i ksiądz Radosław Rakowski z parafii na Poznańskiej Łacinie planują wyświetlenie filmów na dmuchanym ekranie. Jednakże konieczne w tym celu będzie złamanie ciszy nocnej. Rada Osiedla Rataje zapytała więc mieszkańców, czy wyrażają zgodę na organizację dwóch pokazów kina plenerowego w godzinach nocnych. Cykl wydarzeń do zobaczenia na Placu Wolności powraca. Już wkrótce będą potańcówki, koncerty, warsztaty, spektakle dla dzieci i kino plenerowe. I to wszystko za darmo.